I nadszedł ten piękny moment, kiedy możesz zobaczyć, co na przykład ugotować podczas takiej wyprawy busem, korzystając z boksa, takiego otóż z Camping Mode. Jaki jest plus podróży takim samochodem? Z takim boksem? Rozstawiasz się, cyk, obok robisz sobie na przykład namiocik, może masz namiot dachowy, może masz namiot, a czy może masz łóżko tutaj rozkładalne. Czy wy potrzebujecie jakichś słów? Nie! No i właśnie o to chodzi. Zaczynamy. W dniu dzisiejszym mam zamiar wam ugotować coś wyjątkowego, a mianowicie coś, na czym kiedyś schudłem, ale widzicie, że znowu zgrubłem, ale jestem w trakcie znowu odchudzania i rzeczywiście śmiało mogę powiedzieć, że już straciłem jakieś 6 kg, 5 kg, więc jest jedno danie, które smakuje każdemu, a uważam, że najważniejsze, żeby smakowało, a nie chudnąć z głodu. Tutaj mam kwasik chlebowy, żeby sobie popijać. Wziąłem zielonego ogórka, chociaż powinno się używać bardziej jakieś konserwowe. Żonie zabrałem, bo nie zauważyła olej, a dokładnie oliwę. Pomidorek, bez podawania nazw. Uwielbiam tą musztardę. Chrzan, ketchup niskokaloryczny. Ja sobie kupuję zestaw sałat, bo nie ukrywajmy, ja lubię kilka rodzajów, wiecie, sałat, tam jakaś rukola, tak dalej i to mi się w burgerze, bo nie mówiłem, co będziemy robić, w burgerze to ma sens. Dobra, najpierw zaczynamy od dla niektórych najważniejszego, czyli kawy. Tylko ja moją kawę piję akurat bezkofeinową, bo po prostu uważam, że bezkofeinowa w moim przypadku ma sens, bo już jedną piłem. Cyk. Niby prosta konstrukcja, a naprawdę daje radę, nie? A w kempingu przecież o to chodzi, żeby było fajnie. Cyk. Czekamy na wodę, a tymczasem będziemy robić jedzenie. Od czego zaczniemy? Od wyciągnięcia mięsa. Mięso jest mielone z kurczaka ze względu na to, że jest najbardziej niskokaloryczne, ale również polecam chude mięso z szynki. Oczywiście wieprzowej. Oczywiście przed gotowaniem wypadałoby umyć ręce. Kolejny plus tego zlewozmywaka, żeby was nie drażniło.
Zaczynamy od tego, że musimy mieć deseczkę i w sumie miskę. Miska oczywiście jest w zestawie. 300 gram niecałe mięsa mielonego, no to jest niecałe 300 kalorii. Tutaj możemy, o, włożyć sobie reklamóweczkę i ja używam przyprawy do kurczaka. Ja wiem doskonale, że wyglądam aktualnie źle, że powinienem w ogóle być na totalnej diecie i na pewno większość z Was miałaby rację, mówiąc mi takie rzeczy. Sól, dużo soli i dużo pieprzu. I macie w większości rację, że tak mi mówicie. I też wziąłem się troszeczkę za siebie i mam nadzieję, że na tym kanale, który niedawno założyłem, czyli Faza na końcu świata, będę mógł Wam to pokazać. Zapałki przeszły wiele w życiu. Jeśli chcielibyście tutaj coś zobaczyć, to Wam mogę od spodu pokazać. Chodźcie. Wyobraźcie sobie, że tutaj są te metalowe blaszki, które sprawiają, że palenisko i ogólnie ta kuchenka jest w 100% bezpieczna. Nie musicie się martwić, że coś się wydarzy. Dodatkowo, żeby nie trzaskały te butle gazowe, są tutaj zamontowane w takich ochraniaczach. Bardzo szybko się wymienia, bardzo szybko się używa i nie ma z tym problemu. Dodatkowo ta kuchenka, może nie podczas jazdy, ale pokażę Wam potem, jest wyciągana. Ręcznie cyk, można ją położyć sobie na ziemi i wtedy na przykład gotowanie byłoby jeszcze być może przyjemniejsze dla kogoś niż jak przy samym boksie, więc robisz tak, jak uważasz. Teraz robimy kotlety, czyli z całości robimy dwa. Nie cierpię dotykać mięsa, ale nie ma wyjścia. Czego to się nie robi, żebyście znali moje dietetyczne kotlety, przez które schudłem, a potem jedząc w komercyjnych miejscach podczas ciąży, przytyłem. Bo mężczyzna, nawet jak jego żona jest w ciąży, wspiera ją w jakimś stopniu kulinarnie. I teraz mamy dużo resztek. Troszeczkę zwierzęta se zjedzą, a my możemy umyć ręce. Woda nam się już gotuje, więc zaraz będzie cyknięta herbatka, sorki kawa. Wyłączamy jeden palnik i zalewamy. Ło, panie! Od serca, jak to mawiano.
<laughs> Jako że już nie korzystam z tego, to mogę sobie to położyć grzecznie tutaj. A teraz postaram się zrobić coś, czego nie umiem. Nie. Dobra, jak już robimy to, to warto by było umyć pomidora. No ale prawdopodobnie wszystko nakrapiane, jak to kiedyś go dali. Nie jest szkoda, nie wyrzucam. To było głupie. Czyli tak, mamy ogórka zielonego. Będę szczery, uwielbiam zieloną skórkę. Nic się nie zmarnuje. Te dwa plastry wystarczą. A, ja robię dwa. To chowamy sobie kulturalnie do lodóweczki. Najlepiej by było mieć to czymś owinięte, ale ja tego nie robię. Używam kajzerek. Nie z dyskontu popularnego, czy też mniej popularnego, tylko kajzerek z piekarni. Ze względu na to, że odkryłem olbrzymią różnicę między kajzerkami, mimo że takie kosztują 80-90 groszy na przykład, a wyobraźcie sobie, w dyskoncie kosztują 30 kilka groszy. Mimo wszystko z jakiegoś powodu jest różnica cenowa. Cały czas lecimy na sprzęcie tutaj z zestawu. Cyk. Dla dobra ogółu weźmiemy talerzyk. Szkoły są dwie. Jedni lubią, na przykład jak moja żona, bułkę mieć przysmażoną. Ja tak średnio. Dlatego jedną zrobimy tak, a drugą nie, bo się akurat w tej sytuacji nie zmieści. Ale ja wam pokażę, na czym polega moje robienie tych burgerów, na których niegdyś schudłem. Używałem mieszanki. Wiem, że ktoś z was powie: o Jezus Maria, co to za mieszanka? Ja uważam, że jest doskonała, bo jest w niej wszystko. Na pewno, gdybym miał ogródek swój, to wolałbym sobie sam dobrać. Ale u nas rośnie tyle ślimoków, że chyba nic nie wyrośnie. Ten chrzan jest mocno ostry, ale używam go, bo jest fantastyczny. Jest też majonez pewien light i on naprawdę ma ponad połowę mniej kalorii.
To będzie solidny burger. A jak chcecie wiedzieć, dwa burgery będą miały około 700, być może 700 z groszem kalorii. I ja tak jadłem dwa hamburgery dziennie, plus obfite śniadanie, obfitą kolację, a nawet miewałem tak, że miałem obfite śniadanie i 4 hamburgery dziennie, tylko rozłożone na dwa razy. Teraz ketchup, który ma 60% mniej cukrów chyba, albo kalorii po prostu. Oczywiście są też keczupy, które być może będą lepsze, ale ten jest tani i dostępny, między innymi w dyskontach. Uwierzcie mi, układacie jak chcecie, robicie co chcecie, ale ja tylko chcę powiedzieć, że jeżeli chcesz być na diecie i chcesz schudnąć, to między innymi takie właśnie burgery pozwolą wam schudnąć. Nie musicie jeść wiecznie warzyw, nie wiadomo czego. Możecie jeść normalnie mięsiwo, tylko musicie to robić z głową. I pieczywo też jest dostępne, po prostu musisz liczyć kalorie. Prawda jest taka, że to jest jedyna rzecz, której trzeba. Ja zawaliłem swoją dietę z wielu względów. Chciałem zrobić wszystko naraz. No i tak wyszło, no. Ale wrócę do tego szybciej niż myślicie. Bo się po prostu źle czuję. Najlepsze w tym wszystkim tutaj jest to, że ty to przetrzesz szmatką i nie ma śladów. Nie ma śladów. Miejsce. Powiem wam szczerze, moim wielkim marzeniem jest posiadać samochód, który będzie miał możliwość wstawienia takiego boksa i naprawdę jakiś taki dwukomorowy, powiedzmy, namiot z przedsionkiem sporym. No jest to moje kompletne marzenie, bo będę mógł tak zabierać rodzinę na jakiś weekend lub coś w tym stylu, żeby coś zwiedzić w czasie, kiedy będziemy mieli na to czas. Oczywiście największym marzeniem jest duży kamper, ale nie ukrywajmy. To są wydatki rzędu setek tysięcy złotych. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jest to użytkowe tylko do właśnie kamperowania, a opcja boksa jest po prostu opcją, która jest pomiędzy. I ta opcja mi się podoba, zaczyna mi się coraz bardziej podobać, tym bardziej, że chcemy kupić tam jakąś 15-12-letnie auto z napędem na 4, żeby było duże z bagażnika i myślę, że śmiało takie coś tutaj wejdzie, więc będziemy na ten temat rozmawiać. Na razie jest to test. Ładnie pachnie curry, bo właśnie przyprawa, której ja używam, ma curry.
Zapraszam. I tak wygląda jedzenie na diecie. I tak wygląda, co najważniejsze, około 700 kalorii, czyli naprawdę obiad dla chłopa, który, albo dziewczyny, która chce się odchudzić, a zarazem zjeść coś dobrego, bo ileż można jeść rzeczy, których się nie lubi. Najbardziej bałem się w diecie za pierwszym razem tego, że będę musiał jeść rzeczy, których nie lubię. No teraz najprzyjemniejszy moment odcinka. Bardzo dużo mięsiwa. Ale mi smakuje. Smakuje mi to. Podoba mi się. Dodatkowo możesz takie coś zrobić. Folię sobie owinąć i zjeść po drodze. Chodźcie zobaczyć. W taki sposób możesz wypoczywać z rodziną, stawiając sobie takiego boksa. Wiadomo, możesz wybrać opcję właśnie czy to namiotu obok, czy cokolwiek innego, albo w sumie, nie oszukujmy się. Przecież tutaj możesz rozstawić z rodziną po drodze, zjeść i jechać dalej. A zaraz ktoś powie, przecież tyle lokalów jest. No ale może lubisz sam sobie robić, bo wiesz, co jesz. Ja właśnie aktualnie pojadłem. Powiem wam szczerze, jak sami widzicie, współpracuję tutaj z Camping Mode, dlatego głównie, że poznałem super gościa, który produkuje to i okazało się, że jego produkt jest po prostu godny polecenia i po prostu mogę być dumny z tego, że reklamuję ten produkt. To jest pierwsza rzecz. Druga, poznałem gościa osobiście i okazał się być, zanim w ogóle zaczęliśmy współpracować, fajnym gościem, więc uznałem, kurczę, jeśli ktoś szuka alternatywy, a ja osobiście zawsze marzyłem o wielkim kamperze, ale tak naprawdę można śmiało pomyśleć o czymś takim. Jest to oczywiście marka premium, bo jest solidnie, solidnie zrobiona, lekka, no i delikatnie mówiąc, jakbyś chciał, to i na tym się możesz, o widzicie?
powiesić. Więc to są solidne rzeczy, porządne, a nie jakaś tam lipa. Jo.